Moją rozmówczynią jest Patrycja Bartosz-Burdiak, właścicielka firmy Orbis Cannabis oraz prawniczka, bohaterka ogólnopolskiej kampanii społecznej To Tylko Płeć.
Mhm.
Chciałbym się spytać o Twoje życie zawodowe. Opowiedz nam o swojej drodze, w jaki sposób doszłaś do miejsca, w którym znajdujesz się obecnie.
Mhm. Moja droga zawodowa zaczęła się od otwarcia własnej kancelarii. Założyłam kancelarię radców prawnych w dwa tysiące czternastym roku. To można było powiedzieć, że było zwieńczeniem moich marzeń jeszcze z czasów studenckich. Rozpoczęłam świadczenie usług prawnych, ale bardziej skupiając się na tym, żeby jednak wybrać szczególne specjalizacje. I w tym celu skupiłam się na obsłudze inwestorów nieruchomości, obsłudze przedsiębiorstw, jak i obsłudze gospodarstw rolnych. Wybierając te kierunki, wiedząc, że z jednej strony jest to specyficzna branża, a z drugiej strony też nie ma bardzo dużo innych kancelarii, które się w tym specjalizują. I to był sam taki początek, który stworzył podwaliny pod to, co obecnie, czym działam obecnie, czym żyję obecnie, gdyż pozwolił mi wypracować pewien warsztat podejścia do spraw, niezależnie czy to jest sprawa sądowa, czy to jest potrzeba dokonania jakiejś analizy. I to był taki skromny początek, <laughs> który stopniowo się rozwijał, tak jakby wydawało się, że powinno być, czyli założenie własnej kancelarii, zatrudnienie zespołu, stworzenie jakiejś marki na rynku. Aczkolwiek w pewnym momencie ten kierunek zaczął ewoluować. Ewoluować, wydaje mi się, że bardzo taki rokującym kierunku, dlatego że jeden z moich klientów zaproponował mi współpracę, teraz jest moim wspólnikiem w spółce, współpracę przy tworzeniu takiego projektu jak spółka konsultingowa, ale wyspecjalizowana w obsłudze rynku konopnego. W tamtym momencie było to dla mnie pewne novum, aczkolwiek lubię zajmować się nowymi tematami, czymś, co jest świeże na rynku, czymś, czego, co nie jest takie bardzo znane i utarte. Zaczęłam bardzo dużo czytać o rynku konopnym. Zaznajomiłam się z tym, jak wyglądają doświadczenia takich potentatów jak Kanada czy Stany Zjednoczone, które rzeczywiście, jeżeli chodzi o rynek konopny, są pionierami i ich struktury zarówno prawne, jak i producenckie są bardzo rozbudowane. To zaczęło mnie coraz bardziej interesować, zarówno pod kątem biznesowym, inwestycyjnym, co było niesamowicie ciekawą rzeczą, jak i pod kątem nawet takim jak ochrona środowiska czy użyteczność jednej prostej rośliny.
I to był początek, kiedy stwierdziłam, że okej, zaryzykuję to <laughs> i rozpocznę swoją działalność na rynku konopnym.
Okej.
Konsulting był mi bardzo bliski z racji tego, że konsulting nie jest niczym innym jak świadczeniem usług doradztwa, czyli czymś, co zajmuję się tak naprawdę od dwa tysiące dziewiątego roku, bo to, sam, to był sam początek, kiedy zaczęłam świadczyć usługi prawne, jeszcze nie będąc aplikantką, później przechodząc przez aplikację radcowską aż do założenia własnej kancelarii. Więc konsulting nie był dla mnie niczym nowym, jeżeli chodzi o standardy obsługi. Bardziej można powiedzieć, że wdrażałam się w sam sens rynku i same regulacje prawne. To był taki początek. I takim sposobem założyliśmy Orbis Cannabis. Stwierdziliśmy, że to będzie spółka polska, spółka z o o. Pierwszy rok działalności był takim rokiem, śmieję się, że wydatkowania, <laughs> bardziej niż zarabiania.
To chyba w większości działalności jest tak.
<laughs> Tak, dokładnie. Ale to też był o tyle owocny rok, że poznaliśmy bardzo dużo kontrahentów. Mnóstwo firm się do nas odzywało, szczególnie z zagranicy. Co o tyle było ciekawe, że tak naprawdę nigdzie nie mieliśmy marketingu jakiegoś takiego, nie wiem, telewizyjnego, radiowego, który by gdzieś docierał na duże rzesze ludzi. Aczkolwiek jakoś szczególnie zagraniczne podmioty bardzo szybko nas wykryły, zainteresowane tym, żeby może spróbować wejść na polski rynek albo wejść na rynek Unii Europejskiej, traktując Polskę jak takie okno, okno do Unii Europejskiej.
Mhm.
Więc pierwszy rok to był taki rok inwestycji interpersonalnych, nawiązaliśmy dużo współprac. Śmieję się, że to były tysiące przejechanych kilometrów, litry wypitej kawy. Następny rok był rokiem takim, można powiedzieć, krok, pójściem krok do, do przodu, dlatego że to był rok, można powiedzieć, takich dotacji unijnych. <laughs> Akurat to był rok, kiedy założyliśmy siedem konsorcjów, sześć konsorcjów, w których jesteśmy doratem, podmiotem doradczym i jedno konsorcjum, gdzie jesteśmy liderem. I każdy z tych, każda z tych grup operacyjnych w ten sposób stworzonych ma jeden cel. Przede wszystkim stworzenie, rozwój i wdrożenie na polski rynek innowacji konopnych albo innowacji w technologie, które wspierają rynek konopny. To był, można powiedzieć, taki drugi znaczący dla nas krok. Obecnie te konsorcja czekają na dofinansowanie, bo ich stworzenie było też podyktowane programem, jaki został otwarty program unijny M szesnaście, współpraca, gdzie można było uzyskać dofinansowanie do tego typu projektów. No obecnie łączna wartość tych projektów, o które wystąpiliśmy, to jest ponad dwadzieścia osiem milionów kosztów netto kwalifikowanych. A czekamy na razie na rozstrzygnięcie, <laughs> czy dofinansowanie uda nam się otrzymać do wszystkich grup, czy, czy nie.
Do części.
Mm, tak. I to też był rok, kiedy zaczęliśmy już świadczyć tak wprost usługi konsultingowe. No i można powiedzieć, że ten rok dwudziesty na przełom dwudziesty pierwszy, mimo że ktoś by spojrzał, że to dość nietypowy rok, taki, tak, dokładnie.
Trudny czas pandemii, ale, ale, ale dla twojej firmy szalenie i, i interesujący i intensywny.
Mhm, tak, rozwojowy, dokładnie.
Mhm. A powiedz mi, bo tutaj y, jesteśmy W tej naszej kampanii To Tylko Płeć społecznej.
Mhm. Mhm.
E, chciałbym się spytać, dlaczego zdecydowałaś się wziąć w niej udział?
Mhm. Znaczy, uważam, że jest to cenna, cenna inicjatywa, dlatego że ona ma podkreślać, ale w taki sposób właśnie delikatny, empatyczny, kobiecy, spojrzenie na to, że kobieta na rynku pracy, szczególnie przedsiębiorczyni, potrafi też pójść naprzeciw różnym przeciwnościom losu.
Spotkałaś się może z jakimiś e, przykładami nierówności e, na polskim rynku? Czy zdarza się to często, szczególnie w takiej twojej trudnej branży i bardzo specjalistycznej?
Mhm. Znaczy, ja słyszałam rzeczywiście, że są takie przypadki, aczkolwiek osobiście nie miałam aż takiej styczności, zarówno jeżeli chodzi o kancelarię, jak i y, spółkę konsultingową, to ja akurat na szczęście tego nie doświadczyłam.
Mm, to świetnie.
Ale wiem, że rzeczywiście pójście w ten aspekt jest no, istotne, szczególnie w dzisiejszych czasach.
A prywatnie się spytam, co lubisz w sobie najbardziej? Z której cechy jesteś najbardziej dumna?
Mhm. Myślę, że taką cechą byłaby, może ciężko to nazwać w jednym, opisać to jednym słowem, myślę, że to jest taka cecha umiejętności przekształcania na przykład mniej oczekiwanych sytuacji na takie, z których można coś osiągnąć. Bo wiadomo, że idąc przed siebie, można sobie założyć jakiś konkretny cel, no i po drodze spotykamy różne sytuacje. Czasem jest jakieś niepowodzenie lub na przykład nie udaje nam się coś zrealizować, o czym chcemy, co chcemy. Ja akurat mam taką cechę, że widząc, że doszłam do jakiegoś muru, do którego, który nie mogę przejść, staram się zastanowić po pierwsze, co na to zaważyło, gdzie były błędy, które popełniłam, że nie dotarłam tam, gdzie chciałabym, a z drugiej strony też miejsce, w którym się nagle znajduję, o którym wcale nie myślałam, staram się po prostu przeistoczyć na coś dobrego, co mogę z tego skorzystać, w którym kierunku mogę pójść, bo czasem okazuje się, że chcemy iść w jednym kierunku, trafiamy zupełnie gdzie indziej, gdzie otwierają się inne drzwi niż byśmy chcieli to.
No tak, tak. No dobrze, a gdybyś była na początku swojej drogi po raz drugi i zaczyna swoją działalność, czy byłoby dużo rzeczy, które byś zmieniła, czy było tam troszeczkę błędów, czy w sumie wszystko było perfekcyjnie od samego początku do, do stanu obecnego?
Mhm. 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 Myślę, że może jedną rzecz bym zmieniła, gdyż wprawdzie Orbis Cannabis założyłam ze wspólnikiem i wspólnymi siłami prowadzimy tą spółkę, ale patrząc na przykład przez pryzmat mojej kancelarii, no takim minusem było, znaczy minusem, <laughs> kancelarię rozpoczęłam prowadzić sama i jakiekolwiek były kwestie, czy sukcesów, czy porażek, no musiałam się z nimi zmierzać sama. Sama rozwijać zespół, delegować zadania, wybierać sprawy. I myślę, że gdybym na samym początku tej drogi na przykład jednak sprzężyła siły jeszcze, czy z innym prawnikiem, czy z inną kancelarią, to może ta droga by się potoczyła też jeszcze troszkę inaczej. Jednym słowem, gdybym zainwestowała bardziej jak gdyby w równoważnych partnerów, którzy by też wnosili pewną siłę swoją, to może też byłabym na innym etapie niż jestem teraz.
Mhm, mhm. Czy moje pytania następne były Miało być następujące.
Aha.
Jakiej rady udzieliłabyś sobie sprzed lat? To właśnie chyba ten dobór partnerów, tak, że, że i część, część odpowiedzialności, i część...
Mm. Mhm. Myślę, że tak, bo wprawdzie na etapie, na którym jestem, czy jestem zadowolona z tego etapu, aczkolwiek wiem, że gdybym za tą radą poszła, o której mówisz, no to poszłabym pewnie gdzieś dalej.
Z drugiej strony to jest bezcenne doświadczenie i nigdy byśmy o tym nie wiedzieli, gdybyśmy tego nie spróbowali.
<laughs> Mhm. O, no, dokładnie.
A jakie masz rady dla kobiet, które spotykają się z nierównościami a, ze względu na płeć we własnych firmach, w pracy, zarówno jako właścicielki, jak i pracownicy firm?
Mhm. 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 Znaczy myślę, że mimo wszystko powinny zostać wytrwałe i przede wszystkim bardziej wierzyć w siebie. Bo jeżeli ma się dużą wiarę we własne siły, we własne możliwości, to niezależnie czy jest się w środowisku przyjaznym, czy w środowisku, który w jakiś sposób wprowadza zakresy dyskryminacyjne, no to jednak można nadal twardo iść swoją drogą.
Dziękuję za fantastyczną rozmowę. Powodzenia.
Dziękuję również.